Siema widzowie, dzisiaj będziemy robili odcinek z tej oto gry. Wiecie, co to jest, yy, strzał na ślepo. I no pff, yy, próbujemy zdobyć pierwsze miejsce, bo pamiętajcie, bo w sumie fajnie by było wygrać. O, mam w końcu niebieską drużynę, yy, więc pamiętajcie, sub, like i komentarz. Każdy komentarz, co napiszecie, to i tak polajkuję. No to co? Przechodzimy do grania. No nie, w nikogo nie będę strzelał. <laughs> Bum, bum, bumboklat, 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 bumboklat. Dobra, widzowie, na pewno ktoś tu będzie. Na milion procent ktoś tu będzie. Już dwóch naszych odpadło. <gasps> Nie ma tu nikogo. No dobra, widzowie, no to... A, a miałem drugie miejsce, żeby strzelać. Dobra, teraz tu widzowie strzelam. Bo nie. O, tak bardziej tu, o. Dobra, widzowie, i tak strzelamy. Wow, ale blisko. Jo, ja mam kogoś. Numer jeden. <laughs> Hahaha. Jej, my na razie wygrywamy. Fajnie. Dobra, nas jest dwóch, a on jeden. <laughs> O, tu niech będzie. <gasps> O nie. <laughs> O nie. No to co, walka? Nie, widzowie. Widzowie! Nie! <laughs> Aj, no dobrze, widzowie. To my kończymy ten filmik. To nara!